Witaj. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad pytaniem, co jeśli będziesz śnił tylko koszmarami? Jeśli tak, to ten film został stworzony specjalnie dla ciebie. Czym są koszmary? Są to zaburzenia snu, które występują u znacznej ilości populacji. Ich przyczyną najczęściej są problemy na tle nerwowym. Nocne koszmary wytwarzają negatywne uczucia, takie jak lęk lub strach. Ten typ snu pojawia się w drugim etapie nocnej drzemki, a po przebudzeniu zazwyczaj dobrze pamiętamy treść przerażającego snu. Często zauważalnym fenomenem jest to, że lepiej pamiętamy koszmary niż normalne sny. Dlaczego? A więc takowe sny wzbudzają w nas wystarczającą ilość negatywnych emocji, aby zdołać obudzić nas w ciągu nocy. Jeśli koszmary to codzienny epizod, to nagle stają się czymś innym niż tylko złym etapem w śnie. Osoby, które skarżą się na intensywne pojawianie się koszmarów w ich snach, mówią, że przez ten syndrom zaczęli cierpieć na depresję, stany lękowe lub inne schorzenia psychiczne. Naukowcy wskazują, że istniały przypadki osób skarżących się na intensywne koszmary, które potem popełniały samobójstwa. Takowe złe sny powodują również niedobór snu. Czasami nawet opisuje się ten stan jako strach przed zaśnięciem. Zbyt mała ilość snu przyczynia się do powstania wielu chorób serca, stanów psychicznych oraz otyłości. Mówi się, że jeśli koszmary u dorosłych osób pochodzą z nieleczonego bezdechu sennego lub zespołu stresu pourazowego, zaburzenia leżące u ich podstaw mogą mieć długotrwały lub nawet permanentnie negatywny wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne. Lekarze apelują do osób posiadających takowy syndrom, aby podejmowali kroki w wyleczeniu tych złych snów. Co powoduje koszmary? Odnośnie podłoża ich występowania istnieje wiele tez. U dorosłych często są one spontaniczne, które mają miejsce raz na miesiąc lub kilka miesięcy. Częste koszmary zdarzające się kilka razy w tygodniu lub miesiącu mogą być przyczyną stresu pourazowego lub zaburzeniami psychicznymi. Uczeni stwierdzili, że koszmary często występują u osób, które jedzą od razu przed snem. Posiłki spożywane przed snem zwiększają metabolizm, dając sygnał mózgowi do większej aktywności. Zła dieta, leki i substancje psychoaktywne przyczyniają się do powstawania koszmarów. Jeśli chcecie być na bieżąco z tym kanałem, to zachęcamy do zasubskrybowania oraz pozostawienia łapki w górę pod tym filmem.